Utrata ukochanego psa może być jednym z najtrudniejszych wydarzeń w naszym życiu. W Polsce mamy jeszcze tendencję do tego, żeby umniejszać tą stratę, że zwierzę to jest coś gorszego, coś mniej niż człowiek. Dlatego żałoba po psie jest czymś, co nie jest jeszcze powszechnie akceptowalne i na co my sobie sami często nie dajemy przyzwolenia. Ale prawidłowe przeżycie procesu żałoby jest niezbędne do tego, żebyśmy się dobrze poczuli, dla naszego zdrowia psychicznego. Jest też potrzebna po to, żebyśmy przygotowali się na kolejny etap w życiu, na przykład na przyjęcie nowego zwierzaka. Prawidłowe przejście żałoby no, może nas też dodatkowo wzbogacić, może nam pokazać na nowo, co jest ważne w życiu, co jest nam potrzebne i co jest dla nas dobre. Kiedy nasze zwierzę odchodzi, to trudno nam nawet sobie pomyśleć, że chcemy to dobrze przeżyć, bo te rzeczy się nie łączą ze sobą. Strata z dobrze. Jednak dla mnie dobre przeżycie żałoby jest takim przeżyciem, które honoruje życie naszego zwierzaka i naszą relację, która była wspaniała, która była wyjątkowa. I jeszcze kolejną przyczyną tego, żeby przeżyć żałobę dobrze, jest to, że jeżeli tego nie zrobimy, że jeżeli się temu procesowi w sobie nie przyjrzymy, to możemy spodziewać się różnego rodzaju powikłań. Emocje, jeżeli w sobie je dusimy, jeżeli właściwie ich nie przeprocesujemy, one gdzieś wyjdą na wierzch w innym miejscu. One dadzą o sobie znać w innym momencie i sprawią nam wiele kłopotów. Co to znaczy więc przeżyć żałobę dobrze? Po pierwsze to, że jesteś świadomy, świadoma różnych emocji, które możesz przeżywać w jej trakcie. Od histerii, poprzez złość, poprzez głęboki smutek, gniew. I wszystkie te emocje są okej. Wszystkie je musimy przeżyć. Będą one pojawiać się, znikać, może jakby mozaikowo. Kiedyś mówiło się o tych emocjach jako o fazach żałoby. Dzisiaj wiemy, że to nie do końca są fazy, ponieważ to nie jest tak, że jeżeli ja przeżyję dzisiaj złość i ona mi przejdzie, to ona już się nie pojawi. Ona może się pojawiać w różnych momentach, ale to, co jest istotne, to żebyśmy je obserwowali, czy te emocje powoli sobie zanikają, czyli ta sinusoida powinna mieć coraz mniejszą amplitudę, czy jednak się nasilają. Jeżeli one się nasilają, jeżeli sobie z nimi kompletnie nie radzimy, jeżeli nie znikają, to znaczy, że potrzebujemy wsparcia terapeuty, wsparcia może jakiejś farmakologii. No i druga sprawa jest taka, żeby żadnej z tych emocji sobie nie dusić. Jeżeli mamy potrzebę sobie popłakać, to sobie popłaczmy. Jeżeli mamy potrzebę pozłościć się na kogoś w duchu, czy wygadując się komuś, to zróbmy to. To wszystko jest okej, to są normalne emocje i mamy prawo je wszystkie przeżywać. Druga istotna sprawa to, żeby właśnie rozmawiać. Rozmawiać o swojej stracie, żeby nie dusić jej w sobie, żeby nie zostawać z nią samym. Rozmawiaj z bliskimi, rozmawiaj z osobami innymi, które przeszły taką stratę, które będą cię dobrze rozumieć. Jeżeli nie masz wokół siebie bliskich osób, które akceptują to, że jesteś w procesie żałoby, możesz zwrócić się ku internetowi. Na Facebooku na przykład jest grupa Za tęczowym mostem i tam, kiedy przeżywałam te najsilniejsze emocje, czasem po prostu wylałam swój, swój żal i smutek i otrzymałam wiele komentarzy wspierających i to pomagało. Można też wejść na stronę instytut dobrej śmierci kropka p l. W tamtej inicjatywie co jakiś czas organizowane są spotkania online dla osób, które przechodzą stratę, przeżywają żałobę i tam jest miejsce, przestrzeń na to, żeby o tej stracie porozmawiać. I druga sprawa związana z tym rozmawianiem jest taka, żeby nie pozwolić na to, żeby ktoś umniejszał naszą stratę. Jeżeli ktoś mówi, to tylko pies, jeżeli ktoś nazywa jego śmierć zdechnięciem, jeżeli ktoś mówi, no już nie płacz, już weź się w garść, to może ta osoba nie ma złych intencji, nie chcę tutaj oceniać nikogo. Nie każdy ma też kompetencje do tego, żeby po prostu rozmawiać z tobą w tym okresie, ale stroniłabym od rozmów z takimi osobami, dlatego że takie rozmowy i takie stanowiska nie służą ci, nie służą uczczeniu pamięci twojej relacji z twoim ukochanym psem. I tu też kilka słów do właśnie bliskich osób, osobom tym, które przeżywają stratę. Pozwól tej osobie rozmawiać o swojej stracie, wysłuchuj jej, podziel się swoimi wspomnieniami na temat zwierzaka. To naprawdę jej dobrze zrobi, naprawdę jej pomoże. Kolejna sprawa w przeżyciu żałoby to uczczenie pamięci psa. Można to robić na tysiące sposobów, mogę sobie wyobrazić. Takie najbardziej powszechne to na przykład tworzenie takiego malutkiego miejsca pamięci w domu. Ja mam na przykład półeczkę, na której trzymam urnę, album ze zdjęciami. Mam też oprawiony w ramkę jej siwy włos. Ja na przykład też zrobiłam wideo z najładniejszych filmów i zdjęć, które miałam z Roką. Lubię sobie wracać do tego filmu, lubię sobie wspominać, lubię się wzruszyć. Nie ma w tym nic złego. No i trzecia rzecz, zrobiłam sobie tatuaż. Jest to tatuaż symboliczny. Jeżeli się przyjrzycie, to tutaj jest obrys łebka Roki. Przeprowadziłam też taką małą ceremonię mini pogrzebową, gdzie zaprosiłam kilka bliskich osób.
I po prostu spędziliśmy kilka godzin wspominając Rokę, dzieląc się historiami na jej temat. Ja odczytałam taki list pożegnalny, który do niej napisałam. No właśnie, list pożegnalny to jest kolejny taki sposób uczczenia pamięci, który ja wykonałam. I jest to bardzo cenny, można powiedzieć, że w pewien sposób piękny rytuał. Poświęcamy sobie na to wieczór, żeby wyciszyć się, żeby powspominać sobie naszego psa i żeby napisać do niego list. List, w którym zawrzemy wszystko, co chcielibyśmy mu powiedzieć, czego może nie zdążyliśmy powiedzieć, za co jesteśmy mu wdzięczni, za co przepraszamy, jak będziemy go wspominać i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz, która będzie w procesie żałoby niezwykle wartościowa, to zrobienie czegoś dobrego. To jest niezwykłe, jak obserwujemy, że komuś się dzieje jakaś tragedia i on potem z tego tworzy coś pięknego i dobrego, jak fundację, jakąś inicjatywę. Myślę, że żałoba to jest właśnie taki proces, który nas otwiera na to, że chcemy właśnie coś takiego zrobić. W takim czymś możemy znaleźć sobie jakiś sens, przynajmniej na ten najtrudniejszy czas. Dla mnie to było jeżdżenie do schroniska, powiedziałabym klasyka gatunku. I dla tych wszystkich, którzy myślą sobie, że nie byliby w stanie albo nie są w stanie jeździć do schroniska, a jeszcze nie próbowali, to ja zachęcam do tego, żeby spróbować, bo ja też nie miałam pojęcia, jak się będę czuła. Dawałam sobie na to nawet przestrzeń, że jeżeli nie będę w stanie, to po prostu pojadę, zostawię um, jakieś datki e, i e, już nie wrócę. Natomiast e, już samo przebywanie wśród wolontariuszy, innych osób, które po prostu cenią sobie relacje ze zwierzętami, dla których zwierzęta są ważne, już samo to jest pomocne, no bo jak wiemy, nie wszyscy, nie całe społeczeństwo, nie całe nasze otoczenie będzie akceptować to, jak ważne dla nas są zwierzęta, a jak tam jesteśmy w takim schronisku, to e, domyślnie jesteśmy otoczeni osobami, dla których zwierzęta są tak samo ważne jak dla nas. I druga sprawa oczywiście, że widok zwierząt w kojcach jest bardzo przykry, ale dla mnie to było budujące z dwóch powodów. Po pierwsze, wiedziałam, że jeżeli do nich jadę i poświęcam im trochę czasu, to im trochę poprawiam byt, a po drugie, jeżdżąc tam regularnie przez kilka miesięcy, dostrzegłam, jak wiele tych zwierząt jest adoptowanych. No ale jeżeli nie mamy czasu czy chęci, żeby jeździć do schroniska, to oczywiście możemy znaleźć sobie inną formę wsparcia, chociażby wsparcie finansowe, robienie czegoś, w czym jesteśmy <laughs> dobrzy, na rzecz jakiejś fundacji czy na rzecz jakiegoś stowarzyszenia, które pomaga zwierzętom. Może to być, nie wiem, strona internetowa, grafika, rękodzieło, które oni będą mogli sprzedać. Cokolwiek, co zrobimy dobrego, to i nam będzie lepiej i tej fundacji czy tej organizacji na pewno też pomożemy. No i ostatnia rzecz jest taka, żeby się z niczym nie spieszyć. Wszystko ma swój czas, żałoba ma swój czas. Przez żałobę trzeba przejść i nie da się przyspieszyć żadnego kroku. Na czym może polegać to danie sobie czasu? Przykładowo, jeżeli sobie dajemy jakiś deadline na to, kiedy mamy się poczuć lepiej, czyli no popłaczę sobie ten tydzień, ale potem już się wezmę w garść. To nie działa tak. Żałoba potrzebuje tyle czasu, ile potrzebuje i musimy jej po prostu tyle czasu dać. Jeżeli mm, połamiemy sobie żebra, to nie możemy sobie powiedzieć, ok, daję sobie tydzień na rekonwalescencję, a potem już y, idę, nie wiem, uprawiać jogging czy na siłownię. Złamane żebra potrzebują tyle czasu, ile potrzebują, żeby się uleczyć, a my musimy siedzieć zagipsowani spokojnie i czekać. Jeżeli to akceptujemy, to zaakceptujmy też to, że taki ból psychiczny też potrzebuje czasu, żeby się uleczyć. Jako przykład podam to, że po stracie Roki pewne rzeczy, pewne e, zabawki czy akcesoria po niej byłam w stanie już po kilku dniach po prostu zebrać do kupki i na przykład właśnie e, odwieźć do schroniska czy przekazać bliskim, którym akurat takie przedmioty były potrzebne. Ale inne rzeczy, jak na przykład jej posłanie, nie byłam w stanie ruszyć go <laughs> przez miesiąc dobry. I to jest okej. Tak samo właśnie z takim nasilonym odczuwaniem żalu. Początkowo możesz codziennie budzić się z płaczem i odczuwać dogłębny smutek. Potem może się to dziać raz w tygodniu właśnie. W moim przypadku to było dzień um, w niedzielę, kiedy Roka zmarła, to odczuwałam nasilone te wszystkie emocje. Potem to było raz w miesiącu, a potem to może będzie co roku, czy właśnie przy ważnych okazjach typu święta, typu właśnie święto zmarłych. Dajmy temu czasowi popłynąć swoim tempem. To nie jest najprzyjemniejszy z czasów, nie jest radosny, ale jest ważny, potrzebny i jak powiedziałam, jest e, ważny, żeby uhonorować to, e, to zwierzę, które było dla nas tak ważne. Jeśli chodzi o czas, to powiem jeszcze kilka słów na temat decydowania się na nowe zwierzę. Czasem jest tak, że kiedy jeszcze jesteśmy w takim etapie rozpaczy, kiedy absolutnie nie myślimy trzeźwo, dramatycznie wręcz chcemy wypełnić tą pustkę, która pojawiła się po naszym zwierzaku, więc bardzo szybko decydujemy się na nowe zwierzę.
I czasem być może to się sprawdza. Jednak to nie jest takie działanie, które ja bym rekomendowała. Po pierwsze dlatego, że jeżeli jesteśmy jeszcze w takiej rozpaczy, no to właśnie nie myślimy trzeźwo. Nie możemy spokojnie rozważyć, czy to jest dobry moment na zwierzaka, na jakiego zwierzaka, i tak dalej, i tak dalej. I po drugie, ja jestem mocno przekonana, że żeby otworzyć się na nowe zwierzę, żeby przyjąć je w pełni do swojego serca, musimy przeżyć stratę tego um, zmarłego zwierzęcia. I myślę, że to jest kwestia trochę szacunku i dla nowego zwierzaka, i dla tego zmarłego zwierzaka, żebyśmy traktowali nowego zwierzaka z właśnie taką pełną otwartością, żeby nie właśnie unikać porównań, żeby nie traktować um, tego psa jako zamiennika tego psa zmarłego. Mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. Na koniec pamiętajmy, że nasze psy na pewno by chciały, żebyśmy czuli się dobrze, żebyśmy byli radośni, żebyśmy czerpali z życia i żebyśmy przeszli tą żałobę dobrze. Jeżeli niedawno straciłeś, straciłaś ukochanego psa, ukochane zwierzę, to wiedz, że jestem z tobą, że bardzo mocno ci współczuję i bardzo, bardzo mocno ściskam.